Cześć, z tej strony Rydel. I dzisiaj opowiem Wam o... Znaczy dzisiaj tak, ogólnie dzisiaj będzie vlog po raz pierwszy na moim kanale. No ale dlaczego wcześniej je usuwałam i dlaczego znowu powracają? Powracają dlatego, że przez moment nie mam głównej bohaterki serialu, ponieważ zostawiałam ją u mojej kuzynki. Ale spokojnie, mam nadzieję, że ją odbiorę do końca tego tygodnia, więc dlatego nie ma jak na razie serialu. Jak ją będę miała, jak ją odbiorę, to na pewno będzie dalej, to na pewno nagram odcinek serialu, bo już jest ponad 30 łapek i za to Wam dziękuję. I ogólnie to po prostu usuwałam je dlatego, bo nie dawaliście mi tematów i mi się kończyło wena i po prostu uznałam, że to jest bez sensu, żeby było 10 vlogów po prostu i tak dalej, więc no. No. I żebyście się nie nudzili ciągle teledyskami, albo żebym miała jakąś wielką, długą przerwę, to po prostu robię dla Was vlogi. No więc pod tym vlogiem prosiłabym, żebyście zadawali mi tematy. Okej, więc dzisiaj wybrałam jakoś tak, nie wiem dlaczego, wychowanie fizyczne. Tak, w skrócie WF. Po prostu każdy leci na tą lekcję, po prostu tylko ja i moje dwie przyjaciółki nie lubimy tej lekcji. Wszyscy no normalnie i proszę bez hejtów, że nie lubisz WF-u bo każdy ma swoje zdanie. Ja was w tym vlogu nie obrażam, że by było, jak ktoś lubi WF, to nie obrażam go, nie obrażam go i tak dalej, więc nie bierzcie tego do siebie, co ja powiem wtedy. I po prostu każdy leci na tą lekcję, po prostu według mnie tam nic takiego nie robisz, no po prostu latasz za piłkami i tak dalej. I nie wiem, jakieś fikołki, no, tak. A ja dzisiaj nie jestem w szkole, bo mnie boli kręgosłup, a podobno na WF-ie mamy mieć jakieś fikołki itp. No. I w ogóle jedyną fajną rzeczą, jedyną, znaczy może nie jedyną, <clears throat> jedną z niewielu, jest to, że jest siatkówka. To jest jedna z niewielu fajnych rzeczy, którą lubię. Hihi. Ale jest jej tak mało, o Jezu, w ogóle prawie jej nie ma. I kolejnym minusem, do którego nienawidzę WF-u, jest to, że dziewczyny mają, jest okropną panią. Na początku też miałyśmy okropną, ona odeszła. I nie jestem pewna, czy wróci, czy nie, ale no. Teraz dali nam nową, która też jest okropna, o Jezu. A chłopaki to oczywiście mają najfajniejszą i w ogóle, my mamy znaczy oni mają light, a my się musimy męczyć. Nie no, po prostu najlepiej, nie no, walnąć dziewczynom jakąś wredną babkę, a po prostu im dać jakąś super i w ogóle.
No nie mogę. Tak nienawidzę WF-u. Piszcie, czy wy lubicie WF, czy nie. I piszcie mi tematy na vlogi. Tak. Mam nadzieję, że vlog się wam spodobał. Krótki taki, bo nie chcę przynudzać. Tak, nie chcę przynudzać. Po prostu nienawidzę przynudzania. Chociaż wiem, że w wielu filmikach przynudzam. Hi. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten vlog się wam jednak spodobał. To tak, to chyba tyle. Pozdro, Rydel. Kocham was.